Cześć siemaneczko, z tej strony Jakubix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj e, będziemy grać w chowanego tutaj, e, tak, tylko że <clears throat> generalnie e, to jeszcze nie jest chowany, to jest rozgrzewka, w sensie runda. Taka, jeszcze nie bawimy się w chowanego generalnie i e, wracam, wracam do was po prostu jak już jak już yy, zaczniemy chowanego. O Jezu. Yy, do...
Ciekawe, czy Sokół wziął bula.
<laughs> No, yy, genera- generalnie już, jest, już jesteśmy i yy, tutaj jest bot, właśnie z botami mamy problem.
O, jest obok mnie.
Yy, następny chowany będzie yy, z, yy, wie, więcej ma... Yy,
Ja tu się chowam.
wię... <laughs> Będzie więcej graczy w następnym chowanym. Yy, radzę wam się chować, bo, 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 bo tak, bo jak was złapię. W ogóle ta, te boty są takie głupie.
Ja wolę, walę po trzy tysiące, nie? Teraz to już dwa.
No, Kuba zabił bota. Uj, Szymek!
Aj, aj.
Ale muszę, muszę cię zabić, żeby, żeby się liczyło. <gasps> Sokolnic. O nie! osiem bit, osiem bit, osiem bit. Najgorzej, najgorzej. Yy, ale ty mnie nie możesz...
Ej, ale ja cię nie mogę zabijać.
No, ty nie możesz zabijać, masz problem. No, tu jest.
Aj.
No właśnie. Ale trudno was będzie zabić mega.
No jak ja sobie zaraz ulta nabiję. Oj, Kuba, Kuba Sokolnicki zginął.
No i Szymek tutaj...
Czyli ja już wygrałem.
Szymek, wyg- wygrałeś, możesz mnie zabić, proszę. Dawaj. No, także my się widzimy w kolejnej gierce i tutaj będzie teraz szukał y, Szymek, także y, no. Dobra, także już jesteśmy tutaj w gierce. Standardowo Szymek szuka. Tutaj najpierw trzy, y, musimy wybić botów. Także no tutaj jest kolejny bot Frank.
O, ty już właśnie wina widzie, widziałem, wybiłeś.
O kuła, siema. O nie. Ej, ten Frank, dawaj, wybijaj, wybijaj go.
Ha! Ha! Znalazłem cię. A nie! To koła znalazłem.
Nie, ja żyję. O nie, Frank jest za mocny. Ej, please pomóż mi z tym Frankiem.
Dobra, czekaj, ja najpierw go wybiję. Ej, no nie, nie, wybiję.
Ej, nie, nie mów, że...
O nie! <laughs> Najgorzej! Ale dobra, ja, ja teraz szukam, także widzimy się y, w kolejnej gierce. Y, dobra, już tutaj jesteśmy. Y, dobra, wszyscy dają ready, dawaj.
O kurde.
Okej, także my już tutaj zaczynamy gierkę. Y, no i generalnie ja teraz szukam. Y, no, najpierw wybijamy botów, nie, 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 nie eliminujemy siebie. Y, także, no ja wziąłem sobie rakietę numer cztery, ponieważ y, łatwo będę mógł tutaj zabijać. Tutaj widzę, że y, tam jest Daryl. Y, <clears throat> no. Tak, tu jest jakiś Carl i to jest bot. I ten bot mnie zaraz zgasi. Tej Penny. Ale dostała. O nie. Najgo...
Ej, jak ktoś zginie, to trzeba od razu ginąć.
Co? Serio?
Jak na przykład któryś z nas zginie,
O nie, ej, mnie zabito, wiesz?
to ten.
Ej, mnie zabito.
Aha.
X D. Także my już e, przechodzimy do kolejnej arenki. Teraz Kuba Sokolnicki szuka. E, no i generalnie tak. Dobra, tutaj widzę już bota. Ja sobie zbiorę na spokojnie parę cubesa. E, no. Mm.
Ogólnie ja mam trzy skrzyneczki obok siebie, nie?
Tak?
No i zaraz tu może wyjaśnię Primo.
Ale ten tik, ten tik jest... Dobra. Dobra, nie ma tika. E, to jest jakiś El Primo, którego zaraz podjadę, bo on sobie niszczy Power Cubesa. No dawaj, chodź.
O, siema. Elowina.
Cześć, cześć, cześć.
Ja zbiorę sobie tego, o sorry.
Tylko poczekaj, poczekaj, bo tu, tu ten, tu boty musimy...
A, on wziął nitkę. A, on zaraz nas zabije.
No to chowaj się lepiej, a nie. Dobra, ja, ja idę się chować. Ja idę się chować.
Ej, dawaj razem się chowamy. Gdzie jesteś?
No tutaj, patrz.
O dobra, to chodź tu.
Ale ja mam ulta, także w każdej chwili mogę ucieknąć, nie?
Ale chodź tu.
Nie, ja tu.
No to razem tu.
Nie, bo to będzie za głupie. W ogóle czemu, czemu, czemu ciebie widać?
No ciebie też widać, bo jesteśmy razem.
Aha, X D, tak dziwnie wygląda, jakbyś nie był w krzaku.
Ej, mamy tyle samo H P. osiem tysięcy czterysta sześćdziesiąt.
No.
Ej, on nas pewnie szuka. Chodź teraz tu. O, sorry, sorry.
Au.
Tutaj chodź. O, zabił.
O, zabił bota. O nie, tylko my i on zostaliśmy. Najgo...
On będzie nas szukał.
O nie, najgorzej. Fuck, mnie już strefa goni. Już strefa goni. O nie, widzę go, widzę go. Szymek, uciekamy. Szymek, uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Patrz, patrz, patrz.
Patrz, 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 co my zrobimy teraz. Ja idę tu. O nie, o nie, Kuba, Kuba. <laughs> Dobra, on się...
Aj!
On się teraz będzie na ciebie fokusował. Dobra.
Aj, za...
Jej, wygrałem! Jej, dobra, tutaj mnie y, zabije. Dobra, a my już się widzimy w kolejnej gier. Także no, y, my już y, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Y, kolejny odcinek schowanego będzie jutro albo trzynastego grudnia, także spodziewajcie się y, następnego chowanego, ale to już nie będzie taki chowany mały, tylko to będzie wielki, bo tam będzie chyba sześciu graczy albo nawet więcej. Także y, no, y, pożegnaj się, Szymek.
No cześć, ja y, w tym drugim chowanym też będę oczywiście uczestniczył.
Tak, dokładnie, także
Tam dobrze mówisz, bo będzie sześć osób i będzie lepszy chowany.
no, także y, do zobaczenia i cześć!